Wschód słońca nad Słowińskim Parkiem Narodowym miał w sobie coś nierealnego. Cienie wydm rysowały się na piasku jak zatarte wspomnienia, a wiatr, niosąc ze sobą słonawy zapach Bałtyku, szeptał tajemnice ukryte głęboko pod warstwami piasku. Na tym tle, w miejscu odległym od szlaków turystycznych, stał ciemnoszary pick-up, którego karoseria wciąż parowała po długiej nocnej podróży. Silnik zgasł, pozostawiając jedynie odgłos fal rozbijających się o brzegi Łebska. Za kierownicą siedział Aleksander Rozwadowski, mężczyzna o ostrych rysach, z pozoru pewny siebie, w rzeczywistości z każdym rokiem coraz bardziej rozkładający się od środka. Miał 27 lat, ale w spojrzeniu nosił wiek całej swojej rodziny. Garnitur lniany w kolorze piasku był starannie wyprasowany, choć jego mankiety już nasiąkały potem. Ciemne okulary zasłaniały zmęczone oczy, ale nie mogły ukryć drgających mięśni szczęki. Z przyczepy z tyłu dobiegały ciche odgłosy wiercącego się zwierzęcia. Jantar, siwy koń z czarną grzywą, prezentował się dumnie nawet wśród lin oplatających jego ciało. Gdy Aleksander podszedł bliżej, przez chwilę zamarł. Oczy zwierzęcia były czyste, niemal ludzkie i w tej ciszy, w tym spojrzeniu kryło się oskarżenie. Aleksander sięgnął po łopatę. Metaliczny dźwięk uderzenia w skrzynkę narzędziową przypominał uderzenie serca. Każdy jego ruch był metodyczny, jakby wykonywał rytuał znany mu od lat. Ale nie był. Był to pierwszy i ostatni raz. Tak przynajmniej wierzył. Aleksander nie był szaleńcem. Przynajmniej nie w klasycznym sensie. Był produktem sukcesu, który nie należał do niego. Ojciec, Henryk Rozwadowski, był człowiekiem bezwzględnym. Imperium stacji benzynowych zbudował nie na ropie, ale na strachu. W domu był surowy, oschły, często brutalny. Matka odeszła, kiedy Aleksander miał 9 lat. Od tamtej pory jedyną stałością w jego życiu był koń, Jantar. Podarunek na 10. urodziny, mający nauczyć go odpowiedzialności. Ale koń nigdy nie był tylko koniem. Był jedynym świadkiem tamtych nocy, gdy krzyk Henryka odbijał się echem od ścian stajni, a Aleksander uciekał z domu i zasypiał przy zwierzęciu, czując jego ciepło, zapach siana, rytm spokojnego oddechu. Jantar znał każdą łzę, którą chłopiec próbował ukryć. Wszystko zmieniło się tydzień temu. Przyszła przesyłka, stary, zżółkły list podpisany przez Zofię Kaletę, dawną przyjaciółkę jego matki. List był krótki, ale jego treść wstrząsnęła Aleksandrem.
Twój ojciec cię okłamywał, twoja matka nie zmarła, została zmuszona do milczenia. Jantar wie więcej niż myślisz. Na początku myślał, że to żart, ale wspomnienia powróciły. Pogrzeb, bez trumny, zdjęcie matki, które zniknęło z salonu pewnego dnia bez słowa. I Jantar, który jako jedyny pozostał niezmieniony, niemal nienaturalnie obecny, jakby przechował tajemnicę, której Aleksander bał się poznać. Piasek był zaskakująco trudny do kopania. Zsuwał się, osypywał, tworząc iluzję głębi. Jantar stał spokojnie, jakby rozumiał. Kiedy Aleksander podszedł do niego z liną, koń tylko zamknął oczy. Przepraszam, wyszeptał Aleksander ledwo słyszalnie. To jedyny sposób, żeby to wszystko ucichło. Zaczął kopać szybciej. Pot lał się z czoła, dłonie bolały. Czas tracił znaczenie. Ocknął się dopiero, gdy usłyszał syk wiatru i krzyk mewy wysoko nad głową. Wydma była wystarczająco głęboka. Nie miał odwagi patrzeć, gdy koń zniknął w dole. Zasypywał go warstwa po warstwie z zamkniętymi oczami. Gdy wszystko się skończyło, klęknął i wcisnął dłonie w piach. Serce waliło mu jak oszalałe. Przez moment poczuł coś jak ulgę, ale tylko przez moment. Gdy wracał do Łeby, kierownicę ściskał tak mocno, że palce drętwiały. Radio grało cicho jazz z lat 60., a zza okna widać było pustkę. Zbliżając się do miasta, sięgnął po telefon. Nowa wiadomość, numer nieznany. Wiem, co zrobiłeś. Jantar nie zginie tak łatwo. Zatrzymał auto. Silnik zgasł. Wysiadł na poboczu i rozejrzał się. Pustka, cisza, ale w powietrzu było coś jeszcze, jakby echo kopyt, które nie powinny już istnieć. Minęła noc. Aleksander spał płytko, drżąc pod cienkim kocem w swoim nowoczesnym apartamencie na przedmieściach Łeby. Mieszkanie było urządzone surowo, wręcz sterylnie. Białe ściany, stalowe meble, zero zdjęć rodzinnych. Tylko szklana półka nad kanapą w salonie zdradzała jakikolwiek sentyment. Stała tam miniaturowa figurka konia z brązu z pozłacanym siodłem. Pamiątka z dzieciństwa. Telefon dzwonił już trzeci raz. Aleksander w końcu sięgnął po niego z niechęcią. Numer nadal ukryty. Nie odebrał, ale wiadomość przyszła natychmiast po odrzuceniu. Zostawiłeś ślady, nie tylko w piasku. Poczuł chłód, jakby ktoś otworzył okno w mroźny dzień. Odsunął zasłony. Słońce świeciło mocno, a na szybie widniała smuga. Kształt przypominał odbicie pyska konia. Zignorował to.
Próbował. W biurze Fundacji Ojca, gdzie nominalnie pełnił funkcję koordynatora projektów rozwoju terenów wiejskich, stanowisko stworzone tylko po to, by miał co robić, Aleksander był dziś wyjątkowo milczący. Siedział przy komputerze, patrząc na pusty ekran, kiedy podszedł do niego Andrzej Borowiecki, jego dawny kolega z liceum, dziś prawa ręka zarządu. Wszystko gra? Zapytał Andrzej, podsuwając mu raport do podpisu. Aleksander kiwnął głową, ale nie podpisał. Coś się dzieje? Dopytywał Andrzej. Jesteś blady jak ściana. Ojciec coś mówił? Nie, odparł Aleksander z lekkim opóźnieniem. Tylko kiepska noc. Andrzej uniósł brwi. No to może powinieneś w końcu zająć się sobą. Od śmierci starego chodzisz jak duch. Aleksander zmarszczył brwi. Śmierć? No, nie śmierć, ale przecież on od kiedy jest po wylewie, to już nie ten sam człowiek. Siedzi w tym swoim domu pod Gdynią i nie mówi nawet jednego zdania dziennie. Ty tu rządzisz, Alek, ale jak tak dalej pójdzie, to zaraz nie będzie czym. Słowa Andrzeja odbiły się echem. Ojciec ostatni raz odwiedził go miesiąc temu. Henryk nie mówił nic, tylko wpatrywał się w ścianę. Ale jego oczy, te oczy wciąż osądzały. Tego samego dnia Aleksander wrócił do domu wcześniej. Chciał odpocząć, może się napić. Ale gdy otworzył drzwi, w powietrzu poczuł dziwny zapach, coś między sianem a potem zwierzęcia. Jantar. W salonie nie było nic. Ale na szkle półki zauważył coś nowego. Figurka konia, która zawsze stała idealnie prosto, była przewrócona. Obok niej leżał kawałek czarnej grzywy, prawdziwej. Aleksander zbladł. Podniósł ją z niedowierzaniem. Włosy były ciepłe, wilgotne, jakby dopiero co zostały ucięte. Jeszcze tego wieczoru pojechał z powrotem na wydmy. Wziął latarkę, łopatę i butelkę wódki. Droga zajęła mu godzinę, ale prowadził jak w transie. Na miejscu nie było śladów, przynajmniej tak myślał, dopóki nie stanął dokładnie tam, gdzie go zakopał. Ziemia była naruszona. Ktoś próbował kopać. Piach był przemieszczenie. Widać było ślady butów. Nie jego. Zrobiło mu się słabo. Osunął się na kolana. Czy to możliwe, że ktoś uratował Jantara? Ale jak? Przecież koń powinien już dawno nie żyć. A może... I ta myśl była jeszcze gorsza. Ktoś tylko chce, by tak myślał. Rozejrzał się. Cisza.
Była absolutna. Ale w tej ciszy usłyszał dźwięk, tupot. Daleki, rytmiczny, jakby koń galopował wśród wydm. Zerwał się na nogi. Latarka zaczęła migać. Piach osypywał się spod stóp. I wtedy, w świetle latarki, zobaczył coś. Znak na piasku. Ślad kopyta, świeży. Wrócił do domu późno w nocy. Wziął prysznic. Nie zasłonił zasłon. Nie spał. Patrzył przez okno na podwórko pod budynkiem. W pewnym momencie wydawało mu się, że widzi sylwetkę. Cień dużego zwierzęcia. Zniknął, zanim zdążył mrugnąć. Telefon znów zabrzęczał. To dopiero początek. Twoja matka patrzy razem z nim. Aleksander poczuł, jak ściska go w gardle. Usiadł na podłodze. Nie płakał. Ale przez długi czas nie mógł się ruszyć. Nazajutrz udał się do Zofii Kalety. Mieszkała w Koszalinie, w starym domu z ogrodem pełnym dzikich róż. Gdy otworzyła drzwi, spojrzała mu prosto w oczy. Nie było w niej zaskoczenia, tylko smutek. Wiedziałam, że w końcu przyjedziesz, powiedziała cicho. Ale boisz się zadać pytanie, prawda? Aleksander skinął głową. Czy ona... Zaczął, ale głos mu zadrżał. Czy ona naprawdę żyje? Zofia spuściła wzrok. Nie mogę ci odpowiedzieć, ale mogę ci pokazać coś, czego twój ojciec nie chciał, żebyś kiedykolwiek widział. Odwróciła się i gestem kazała mu wejść do środka. Wnętrze domu Zofii Kalety przypominało kapsułę czasu. Grube dywany tłumiły kroki, stare zegary tykały niespokojnie, a zapach lawendy mieszał się z kurzem i zapachem starych książek. Światło wpadało przez ciężkie zasłony, tworząc na ścianach miękkie, nierówne plamy światła. Aleksander usiadł w salonie, nie odzywając się ani słowem. Zofia przyniosła herbatę z dzikiej róży i stare pudełko z napisem Rok 1998. Jej dłonie drżały, gdy otwierała wieko. Twój ojciec, zaczęła cicho. Henryk był człowiekiem, który nie znosił sprzeciwu. Kiedy twoja matka zaczęła zadawać pytania, groził jej. Gdy próbowała odejść, zamknął ją. Dosłownie. Przez 3 miesiące przetrzymywał ją w domu na Mazurach. Myślał, że ją złamie, ale ona nie dała się. Aż pewnego dnia po prostu zniknęła. Aleksander zamrugał. Zniknęła? Nikt nie wie, co się z nią stało. Henryk rozpuścił wieści o jej śmierci, zorganizował pogrzeb bez ciała. Mnie kazał milczeć, grożąc zniszczeniem całej mojej rodziny. I wtedy, kilka tygodni później, przyszedł do mnie ktoś nieznajomy. Mężczyzna, który mówił, że twoja matka uciekła, że żyje.
Dał mi ten list. Kazał przekazać ci go, gdy będziesz gotowy. Wyjęła kopertę. Papier był pożółkły. Adres napisany znajomym, delikatnym pismem. Aleksander wziął kopertę z drżeniem. Otworzył. Czytał długo, w milczeniu. Mój kochany Aleksandrze, jeśli to czytasz, znaczy, że Zofia odważyła się powiedzieć prawdę. Przepraszam, że nie mogłam cię zabrać. Henryk mnie kontrolował. Bałam się o twoje życie bardziej niż o swoje. Ale musisz wiedzieć jedno, jesteś dobrym człowiekiem. Pamiętaj o tym, nawet jeśli wszystko inne cię zawiedzie. Jantar cię kochał, tak jak ja, i tak jak ja, był więźniem w tej rodzinie. Twoja mama. Łzy spłynęły mu po policzkach. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz płakał. Może jako dziecko, może właśnie wtedy, gdy Jantar po raz pierwszy położył się obok niego w stajni, jakby chciał powiedzieć: nie jesteś sam. Droga powrotna do Łeby była nierówna. Aleksander jechał bez słów, trzymając list jak relikwię. W nocy nie spał. Siedział na balkonie wpatrzony w niebo. Czuł w sobie wściekłość, ból, ulgę, wszystko naraz i lęk, bo cień w nim rósł. 2 dni później pojawił się listonosz. Nietypowy, bo mężczyzna, który przyniósł przesyłkę, nie miał torby ani munduru. Był ubrany w czarny płaszcz, miał lekki uśmiech i spojrzenie, które przebijało skórę. Pan Rozwadowski? Zapytał. Tak. Proszę, to dla pana. Wręczył mu brązową kopertę. Na niej widniał tylko jeden napis. Stajnia. Zanim Aleksander zdążył zapytać cokolwiek, mężczyzna zniknął za rogiem. W środku były zdjęcia, kilkanaście. Wszystkie robione niedawno. Widać na nich było Jantara, przywiązany do drzewa. Potem ten sam koń, już wolny, stojący na tle wydm. I zdjęcie, które wstrząsnęło Aleksandrem najbardziej, stajnia z dzieciństwa, spalona, albo raczej niedoszczętnie zniszczona. Na odwrocie ostatniego zdjęcia widniał napis: On pamięta więcej niż ty i nie zapomniał, co mu zrobiłeś. Zdesperowany Aleksander pojechał do posiadłości ojca pod Gdynią. Dom był ogromny, lecz pusty. Pielęgniarka powiedziała, że Henryk od rana nie jadł, że tylko patrzył w jeden punkt. Aleksander wszedł do jego pokoju, gdzie starzec siedział w fotelu blady jak prześcieradło. Wiem, co zrobiłeś mamie, powiedział cicho. Wiem o stajni i wiem, że Jantar żyje. Ojciec nie zareagował, ale jego oczy, te martwe oczy, zaczęły drżeć. Aleksander pochylił się. Czy to ty kazałeś go śledzić? Czy to ty zleciłeś wszystko po jej zniknięciu?
Mów. Henryk poruszył ustami. Jeden niemrawy dźwięk. Koń, ale to wszystko. Potem zamilkł. I już nie oderwał wzroku od ściany. Tej nocy Aleksander śnił. Śnił o matce, o stajni, o sobie jako chłopcu biegającym boso po sianie. I śnił o jantarze, nie jako zwierzęciu, ale jako strażniku wspomnień. Koń stał nad nim, a z jego pyska spływała krew. Ale nie była to krew konia. To była jego własna. Rano telefon zadzwonił po raz ostatni. Tym razem odebrał. Halo? Po drugiej stronie była cisza. A potem znajomy głos. Kobiecy, cichy. Nie wszystko jeszcze wiesz. Spotkaj się ze mną, stajnia, jutro o świcie. Połączenie zostało zakończone. Aleksander wstał. Spojrzał w lustro. Po raz pierwszy od lat widział w sobie coś, co przypominało sens. Stajnia znajdowała się tam, gdzie zawsze, na skraju dawnej posiadłości Rozwadowskich, wśród wysokich sosen i porośniętych mchem fundamentów starego ogrodzenia. Z zewnątrz wyglądała jak ruina. Cegły wypłowiałe, dach częściowo zawalony, drzwi wypaczone przez wilgoć. Ale coś w niej wciąż tętniło życiem, jakby pamięć nie chciała umrzeć. Aleksander przyjechał tam o świcie, zgodnie z instrukcją. Mgła unosiła się nad ziemią jak mleczna zasłona. Powietrze było ciężkie, wilgotne, pachnące przegniłym sianem i deszczem, który spadł w nocy. Cisza wokół była niemal absolutna, przerywana jedynie odgłosami kropel spadających z liści. Zanim otworzył drzwi do stajni, zatrzymał się. Serce biło mu szybko, dłonie były zimne. Wziął głęboki oddech i wszedł. W środku panował półmrok. Wiązki światła wpadały przez dziury w dachu, rysując wzory na zapylonej ziemi. Wszystko było tak znajome. Zapach, skrzypiąca podłoga, drewniane boksy. I wtedy ją zobaczył. Kobieta stała przy dawnym boksie Jantara, ubrana w prostą, ciemną kurtkę, dżinsy i wełniany szal. Włosy miała siwe, splecione w warkocz. Twarz była starsza, zmęczona, ale nie miał wątpliwości. To była ona. Mamo, powiedział, nie wierząc, że te słowa naprawdę opuszczają jego usta. Kobieta uśmiechnęła się lekko. Witaj, Aleksandrze. Nie rzucił się do niej, nie płakał. Po prostu stał, jakby cały świat zamarł. Myślałem, że nie żyjesz, wyszeptał. Przez całe życie. Wiem, przerwała mu, ale nie mogłam wrócić. Henryk miał oczy wszędzie. Przez lata śledzili każdy mój ruch. Tylko teraz, gdy jego imperium zaczęło się sypać, mogłam cię odnaleźć. Dlaczego Jantar? Kobieta spojrzała w bok na pusty boks. On był naszym pomostem. Wiedziałam, że nie zapomnisz. Dlatego go zostawiłam u Zofii. Ona go ukryła.
Wiedziała, że kiedy nadejdzie czas, Jantar wskaże ci drogę, ale nie spodziewałam się, że spróbujesz go zabić. Aleksander poczuł, jak jego żołądek się zaciska. Nie chciałem, ja... Głos mu się załamał. Myślałem, że on wie zbyt wiele, że przypomina mi wszystko, czego nie mogłem znieść. Matka podeszła bliżej ostrożnie, spojrzała mu w oczy. Wszyscy jesteśmy pełni ran, ale to nie znaczy, że trzeba je pogłębiać. Czasem trzeba się z nimi zmierzyć, żeby w końcu przestały krwawić. Z zewnątrz dobiegł dźwięk rżenie konia. Aleksander zamarł, wyszedł przed stajnię. Mgła zaczęła się rozwiewać. W oddali na skraju polany stał Jantar, wolny, bez siodła. Jego sierść lśniła wilgocią, a grzywa powiewała na wietrze. Spojrzał w stronę Aleksandra. Nie ze strachem, nie z urazą, ze spokojem. Aleksander podszedł powoli. Wyciągnął rękę. Jantar nie cofnął się. Gdy dotknął jego pyska, poczuł coś, czego nie czuł od lat. Pokój. Wzruszenie ścisnęło mu gardło. Uklęknął. Oparł czoło obok konia. Przepraszam, powiedział, za wszystko. Kilka dni później Aleksander wrócił do Gdyni. Ojciec wciąż był żywy, ale jakby już nieobecny. Siedział w tym samym fotelu, patrząc w ten sam punkt. Aleksander stanął przed nim i wyjął z kieszeni kopertę, list od matki. Położył ją na kolanach ojca. Nie wiem, czy jeszcze coś czujesz, ale jeśli tak, to przeczytaj. Może zdążysz zrozumieć, zanim będzie za późno. Odwrócił się i wyszedł. Nie czekał na odpowiedź. W kolejnych tygodniach Aleksander postanowił sprzedać apartament i kupił stary, zaniedbany dom niedaleko stajni. Odbudował ją własnymi rękami. Cegła po cegle, deska po desce. Jantar miał teraz swoje miejsce, a z czasem pojawiły się inne konie i dzieci z okolicy, i spokojny śmiech. Matka zamieszkała z nim. Ich relacja nie była prosta, ale prawdziwa. Codziennie poznawali się na nowo, rozmawiali długo, czasem milczeli. Razem Zofia odwiedzała ich często. Przynosiła ciasto i opowiadała stare historie, jakby chciała zatrzymać czas. Ostatni raz, gdy Aleksander wrócił na wydmy, zabrał ze sobą tylko jedno – małą figurkę konia z brązu. Zakopał ją dokładnie tam, gdzie kiedyś próbował zakopać prawdę. Nie po to, by zapomnieć, ale po to, by zostawić. Koń nie zapomniał, ale wybaczył, a Aleksander w końcu nauczył się, jak żyć.